Siemanko, z tej strony MinecraftWiQu i zapraszam Was do pierwszego albo drugiego odcinka y, z Turf Wars. Mm, jesteśmy na serwerze Mineplex i teraz która drużyna, która drużyna, która? A czerwona, dobra. Jesteśmy w czerwonej drużynie. Za dziewięć sekund start, za osiem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Dobra. I wracam, o teraz jeszcze nie możemy, wracam po dłuższej przerwie y, z nagrywaniem, bo trochę ten, trochę dawno nie nagrywałem, no ale już jestem. Dobra, teraz mamy build time, czyli budujemy, a może na dół zejdę? Dobra, na dół. Teraz sobie wybudujemy swój fort. Dobra, dobra, dawaj, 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 nie przeszkadzaj mi, koleś. No i tak, teraz przez ten weekend właśnie byłem w Krakowie, miałem się nabrać, na, nabrać, zabrać do na, nagrywania, ale nie było czasu. Dobra, mm, teraz jeszcze tutaj sobie dos-, dostalimy takie mury. O, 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 fuck, fuck, fuck. Widzicie? O, fuck, dobra, jest. Jeden. Kill. Aj, zabił mnie, dobra. To już jest stara minigierka, ale nie wiedziałem, co nagrać, więc już nagrałem to. Aj, zleciał, dobra, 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 dobra. Już, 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 już. Tam jest gościu. Aj. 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 Dawaj, dawaj, dawaj. Niech się wych... O, zebrał mi spod nosa. O, chyba to... Chyba ich wygramy. Oj! Ale ja też chyba. Tak jest. Tak, wygrałem. Z... Wygrałem. Trafiłem. Justynę coś. Combat time. Dawaj. Aj. Tego Batmana trzeba zbić. <laughs> Zbić. A trafić. Aj, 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 aj. Kurde. Dobra. Teraz w ogóle się zgłosiłem do serii. O, to pięknie trafiłem kogoś. Jest! Następny kill. I... Aj. Jest następny. Pięknie mi idzie w tej rundzie. Jest! Następny kill! Aj! Już mnie zabił. Ale pięknie. Na razie mamy su-, super ogarnięty team. Dobra, build time, build. Dobra, dobra.
W ogóle nie dokończyłem wam, zgłosiłem do, się do serii z widzami u Twista, którego serdecznie pozdrawiam. I tak, yy, planuję otworzyć serwer dla widzów. Już mam wykupioną w mia- yy, tą domenę, tak? Chyba tak. O, dobra. Jest, a... Aj. Kurde, nie wiem. Yy, mam już wykupioną domenę, ale nie, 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 nie domenę, tylko serwer, yy, no, nie no, serwerownię. Nie pamiętam, jak to się nazywa, no ale po prostu serwer już mam wykupiony, więc jest spoczko. No i tak, mam, yy, będzie, no, ło, ale dostałem heada. Będziemy grać yy, ten, będziemy grać na nim przeważnie na live'ach, znaczy ja będę grał, yy, ale, ale to, o, to będzie serwer dwadzieścia cztery na dobę. O, pi- pięknie. Aj! Nie zauważyłem, zagapiłem się. To będzie dwadzieścia cztery na dobę na, przez siedem dni dostępny ten serwer, więc wy też będziecie sobie mogli pograć. Yy, tylko nie wiem, na jaką wersję bym go zrobił, ale to wszystko się wyjaśni. O, tam ściągnę kogoś. Jest! Aj, nie ma. A. Jakiś gostek mnie zabił. Nie wiem w ogóle, ile ten będzie trwała ta runda. Jest! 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 Triple kill. Jest! Wygraliśmy, tak! Wygraliśmy. Dobra, więc to byłem ja, MinecraftWiQu. Zapraszam was do subskrybowania mnie. I w ogóle zapomniałem wam powiedzieć, że jest już nas y, sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt subskrypcji, więc y, dziękuję wam za to. No i na razie, cześć.